Czy naprawdę uwierzyliśmy, że nasza dusza dostaje tylko jedną szansę? Czy tak wygląda nieskończona miłość Stwórcy, ograniczona do jednego życia, jednej drogi, jednego błędu? Przez wieki wmawiano ludziom, że przyszli tu tylko raz. Że mają krótki moment, by zasłużyć na wieczność albo na wieczne potępienie. A przecież serce mówi coś innego. I mówiło to od zawsze. W starożytnych tekstach, które dziś określamy jako apokryficzne, są ślady innej prawdy. Ewangelia Tomasza. Pisma gnostyckie. Naukowe analizy Soboru Konstantynopolitańskiego. Wszystkie one wskazują na to, że reinkarnacja była obecna w pierwotnych naukach duchowych. Że była zrozumiała, naturalna, oczywista. Ale coś się zmieniło. Władza zaczęła się bać wolnych dusz. Tych, które nie dają się zastraszyć. Które wiedzą, że są wieczne. Że ich śmierć nie kończy istnienia, a tylko rozpoczyna kolejny etap. I właśnie wtedy zapadła decyzja. Prawdę należało schować. Ten film to nie tylko dokument. To przypomnienie. To impuls do przebudzenia. To twoje zaproszenie, by spojrzeć poza to, co znane i wygodne. Zostań ze mną, przed nami historia, którą twój umysł może zakwestionować, ale twoja dusza będzie ją znać od pierwszego słowa. Istnieje pytanie, które wraca coraz częściej wśród ludzi poszukujących duchowej prawdy. Dlaczego tak wiele dawnych kultur uznawało reinkarnację za fakt, a mimo to współczesne chrześcijaństwo stanowczo ją odrzuca? Dlaczego temat ten zniknął z głównego nurtu nauk Kościoła, choć wcześniej obecny był w tradycji żydowskiej, egipskiej, greckiej i w naukach wczesnych ojców Kościoła? Czy to możliwe, że reinkarnacja była kiedyś częścią oryginalnych przekazów duchowych? A jeśli tak, kto i kiedy postanowił ją wymazać? To pytanie jest nie tylko kontrowersyjne, ale również potężnie transformujące. Bo jeśli reinkarnacja istniała w Biblii, a została usunięta, to cała konstrukcja teologiczna oparta na jednym życiu, jednym sądzie i wiecznym potępieniu zaczyna się chwiać. A wraz z nią władza instytucji, które tę narrację przez wieki utrwalały. Nie jest tajemnicą, że historia chrześcijaństwa to również historia polityki. Że decyzje doktrynalne często nie wynikały z objawienia, lecz z debat, soborów i nacisków władców. Jedną z takich decyzji była ta podjęta w IV i VI wieku naszej ery, decyzja o usunięciu koncepcji wielokrotnego wcielania się duszy z oficjalnych nauk Kościoła. Dla wielu może to brzmieć jak teoria spiskowa. Ale wystarczy sięgnąć do dokumentów historycznych, pism z czasów gnostyckich i świadectw takich jak Ewangelia Tomasza czy pisma Orygenesa, by zobaczyć, że obraz duchowości w pierwszych wiekach chrześcijaństwa był znacznie szerszy niż ten, który znamy dziś. W tej wersji istniała przestrzeń na reinkarnację, rozwój duszy przez wiele żyć i powrót do źródła przez doświadczenie, a nie przez jedno życie podporządkowane regułom instytucji.
Ten rozdział nie ma na celu ataku na wiarę. Nie ma na celu wywracania fundamentów duchowości. Ma na celu jedno: przywrócenie pamięci. O tym, że być może największa prawda została kiedyś ukryta nie dlatego, że była fałszywa, ale dlatego, że była zbyt potężna. Zbyt potężna, by ją kontrolować. Część pierwsza. Zanim na scenę historii wkroczył Jezus, duchowość Żydów była już niezwykle bogata i różnorodna. Wśród nurtów judaizmu, które rozwijały się na przestrzeni wieków, niektóre zawierały idee bardzo zbliżone do reinkarnacji. Choć dzisiejsze chrześcijaństwo jednoznacznie odrzuca taką możliwość, to w starożytnym Izraelu wcale nie było to oczywiste. W rzeczywistości koncepcja ponownych wcieleń duszy funkcjonowała w ramach mistycznych nurtów judaizmu, takich jak kabalistyczna Gilgul Neshamot, idea wędrówki dusz, która dopiero później została stłumiona i wyparta przez ortodoksyjne odczytania prawa. W czasach Starego Testamentu światopogląd nie był jednolity. Istniały różne grupy, które miały różne podejścia do życia po śmierci. Saduceusze, elitarna kasta kapłańska, nie wierzyli w zmartwychwstanie ani życie po śmierci. Faryzeusze natomiast wierzyli w zmartwychwstanie i pewne formy duchowego przetrwania, ale najbardziej ezoteryczne podejście reprezentowali Eseńczycy. To właśnie oni, jako grupa żyjąca w odosobnieniu, praktykująca duchową dyscyplinę, kontemplację i mistykę, mogli być najbliżsi temu, co dziś nazwalibyśmy reinkarnacją. W rękopisach znad Morza Martwego odnaleziono ślady myślenia, które sugeruje cykliczne powracanie dusz w celu oczyszczenia i rozwoju. Idee te nie były otwarcie zapisane w tekstach kanonicznych, ale przenikały do tradycji ustnej, komentarzy i hermeneutycznych interpretacji pisma. W judaizmie funkcjonowała także koncepcja tikkun, duchowego naprawienia świata i duszy, które nie zawsze mogło dokonać się w jednym życiu. Warto również zwrócić uwagę na Księgę Mądrości i Księgę Ezechiela. Choć oficjalnie nie mówią o reinkarnacji wprost, zawierają fragmenty, które można interpretować jako odniesienia do duchowej transformacji i odrodzenia. Zwłaszcza w Księdze Ezechiela scena z Doliną Suchych Kości, w której prorok ożywia martwe kości i przywraca je do życia, może być odczytana symbolicznie jako odrodzenie nie tylko fizyczne, ale i duchowe. W II wieku przed naszą erą wpływy greckie zaczęły łączyć się z judaizmem, co doprowadziło do powstania synkretycznych idei. Platon i Pitagorejczycy wierzyli w nieśmiertelność duszy i jej wędrówkę przez kolejne życia. Niektórzy żydowscy myśliciele przyjęli te koncepcje jako spójne z własnymi, zwłaszcza wśród kręgów, które rozwijały duchową filozofię życia. Dlatego twierdzenie, że reinkarnacja nie miała miejsca w żydowskiej tradycji, jest historycznie niepełne. Chociaż nie była doktryną masową, była obecna w ukrytych szkołach duchowych, w przekazach mędrców i w symbolice biblijnej. To właśnie na tym gruncie miało pojawić się coś więcej. Coś, co miało zmienić wszystko. Część druga.
Jezus i nauka o duszy, czy naprawdę mówił o jednym życiu? Postać Jezusa przez wieki była filtrowana przez pryzmat teologii, soborów i tłumaczeń. To, co pozostało w Ewangeliach, to zaledwie echo Jego nauk. I choć oficjalna wersja Nowego Testamentu sugeruje linearny schemat życia, śmierci i sądu, to wystarczy spojrzeć głębiej, by dostrzec coś więcej. W naukach Jezusa są zaszyfrowane wskazówki, które dla otwartych umysłów i serc brzmią znajomo. Jakby mówił o czymś, czego nie da się zawrzeć w jednej inkarnacji. Jakby wskazywał, że dusza wraca z wyboru, z miłości, z misji. Jednym z najbardziej uderzających przykładów jest rozmowa Jezusa z uczniami na temat Jana Chrzciciela. Gdy pytają go, czy Jan może być Eliaszem, Jezus odpowiada: tak, jeśli chcecie to przyjąć, to on jest Eliaszem, który miał przyjść. To zdanie z Ewangelii Mateusza nie było metaforą. Eliasz był prorokiem żyjącym setki lat wcześniej. Jezus mówi wprost, duch Eliasza odrodził się jako Jan. To nie jest zmartwychwstanie. To ponowne wcielenie. W Ewangelii Jana Jezus spotyka człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie pytają, Rabi, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice, że się taki urodził? To pytanie nie miałoby sensu, gdyby nie wierzono w istnienie wcześniejszego życia. Człowiek nie może zgrzeszyć przed narodzinami, jeśli nie żył wcześniej. A jednak uczniowie pytają o to naturalnie. Jezus nie karci ich za absurdalne pytanie. Odpowiada w duchu głębokiej prawdy, ani on, ani jego rodzice, ale by objawiły się na nim sprawy Boże. Czyli jego los, jego cierpienie miało cel. Czyż to nie przypomina karmicznego wzorca duszy? Wiele z nauk Jezusa dotyczyło królestwa nie z tego świata. Mówił o powrocie do Ojca, o domu, z którego się przyszło. Nie mówił o jednorazowej próbie, ale o duchowej drodze. Używał przypowieści o ziarnie, które musi umrzeć, by mogło żyć. O zagubionej owcy, która musi odnaleźć drogę powrotną. O lampie, która ma zostać zapalona, by świecić w ciemności. Te metafory są wielopoziomowe, na poziomie duszy odnoszą się do wielokrotnego procesu uczenia się, zapominania, upadania i powstawania. Nie byłoby też potrzeby mówienia o odkupieniu całego świata, gdyby świat był statycznym teatrem jednego aktu. Tymczasem Jezus mówił o duszy jako o czymś więcej niż cielesnym istnieniu. Mówił o narodzinach z ducha. O tych, którzy mają uszy, by słuchać. O tych, którzy zanim Abraham był, ja jestem.
To nie są słowa człowieka zanurzonego tylko w jednym wcieleniu. To język świadomości, która zna wieczność. Wiele z tego języka zniknęło z oficjalnych interpretacji. Zniknęło, bo przestało pasować do schematu. Bo reinkarnacja daje człowiekowi wolność. Wolność wędrowania, rozwoju, przebudzenia bez pośredników. A ta wolność była niebezpieczna dla instytucji, które budowały władzę na strachu przed sądem i karą. Ale duch Jezusa nie zniknął. On nadal mówi tym, którzy chcą słuchać. I nadal prowadzi dusze, które przyszły tu więcej niż raz. Część trzecia. Sobór w Konstantynopolu i usunięcie reinkarnacji. Kto i dlaczego to zrobił? Gdy spojrzymy na historię Kościoła z duchowej perspektywy, zrozumiemy, że nie wszystko, co zostało nazwane herezją, było fałszem. I nie wszystko, co nazwano prawdą, było światłem. Historia reinkarnacji w chrześcijaństwie nie zakończyła się wraz ze śmiercią Jezusa. Przez pierwsze wieki była obecna wśród chrześcijan, ojców pustyni i wczesnych teologów. Jednym z najbardziej znanych był Orygenes, nauczyciel, filozof, teolog, który żył w III wieku i nauczał o preegzystencji dusz, ich powrocie do Boga oraz wielokrotnych wcieleniach. Dla niego dusza była istotą podróżującą przez czas, uczącą się i dojrzewającą do zjednoczenia z boskością. Orygenes nie był odosobniony. Wielu uczonych chrześcijańskich inspirowało się myślą grecką i wschodnią, w której reinkarnacja była czymś naturalnym. Ich celem nie było tworzenie religii opartej na strachu, lecz zgłębianie tajemnic duszy i jej relacji z Bogiem. Jednak ich czas się skończył, gdy na scenę wkroczyła polityka. W IV wieku, kiedy cesarz Konstantyn ogłosił chrześcijaństwo religią państwową, zaczęła się instytucjonalizacja duchowości. Nagle to, co było wewnętrznym doświadczeniem, musiało stać się zunifikowaną doktryną. A doktryna potrzebowała prostych zasad: jedno życie, sąd, nagroda lub kara. Taki schemat był łatwy do zrozumienia i, co ważniejsze, łatwy do kontrolowania. Kilka wieków później, w 553 roku, odbył się drugi Sobór Konstantynopolitański. Choć wokół jego dokładnych postanowień narosło wiele kontrowersji, jedno jest pewne, w jego czasie oficjalnie potępiono naukę o preegzystencji dusz. Orygenes został uznany za heretyka, a jego pisma poddano cenzurze. To był moment, w którym dokonało się symboliczne wymazanie reinkarnacji z chrześcijańskiego dna. Ale nie było to potępienie duchowe. To była decyzja polityczna.
Cesarz Justynian I, nie mając teologicznego wykształcenia, naciskał na Kościół, by ujednolicić wiarę pod jego panowaniem. Jego żona Teodora miała rzekomo osobisty motyw, jak sugerują niektóre źródła, bała się koncepcji karmy i ponownych narodzin, ponieważ jej przeszłość była obciążona. Reinkarnacja oznaczała odpowiedzialność, a to nie współgrało z modelem władzy opartej na absolutyzmie i boskim namaszczeniu. Potępienie nauk Orygenesa oznaczało, że od tej chwili dusza miała jedno życie i jedno rozliczenie. Kościół zyskał potężne narzędzie – strach. Strach przed piekłem, przed grzechem, przed wiecznym potępieniem. W tej konstrukcji nie było miejsca na reinkarnację, bo ona dawała nadzieję. Dawała czas. Dawała wolność. Niektóre teksty mówią, że decyzje soboru zapadły w cieniu, bez pełnej obecności biskupów. Że były przeforsowane bardziej dekretami niż jednomyślną duchową refleksją. I że wiele wątków usunięto później, stopniowo. Przekłady Biblii na łacinę, potem na języki narodowe, były okazją do ukrycia słów, które kiedyś mówiły prawdę. Dlatego dziś wiele osób czuje, że czegoś brakuje. Że Biblia została ocenzurowana. Że coś głębokiego zostało usunięte. I mają rację. Nie chodzi o teorię spiskową. Chodzi o prawdę, która nie pasowała do systemu. Ale prawda nie znika. Wraca wtedy, kiedy dusze są gotowe ją przyjąć. Część czwarta. Gnostycy, Ewangelia Tomasza i duchowe dowody na reinkarnację? Gdy oficjalna doktryna Kościoła zaczęła się krystalizować, wiele starożytnych szkół duchowych nie poszło za nią ślepo. Wręcz przeciwnie. Wyrosły wokół nauk Jezusa alternatywne nurty, które później nazwano gnostycyzmem. Termin ten często był demonizowany i utożsamiany z herezją, ale w swojej istocie gnostycy byli poszukiwaczami prawdy, która miała źródło w bezpośrednim wewnętrznym poznaniu, w nousis. Ich nauki miały charakter ezoteryczny, pełen symboliki i zrozumiały tylko dla tych, którzy sami budzili się duchowo. To właśnie w pismach gnostycznych, które przez wieki były ukrywane, a niektóre odnalezione dopiero w XX wieku w Nag Hammadi, pojawiają się echa reinkarnacyjnych idei. Jednym z najbardziej poruszających tekstów jest Ewangelia Tomasza, przypisywana jednemu z najbliższych uczniów Jezusa. Nie znajdziemy w niej opowieści o cudach, męce czy zmartwychwstaniu. Znajdziemy za to 114 powiedzeń Jezusa, które są jak klucze do zrozumienia siebie, duszy i istnienia. W jednym z tych powiedzeń Jezus mówi: jeśli wyjdziecie z siebie, poznacie to, co wieczne. Jeśli nie poznacie siebie, będziecie w ubóstwie i będziecie ubóstwem.
To nie są słowa kogoś, kto naucza linearnych systemów wiary. To wskazówka dla duszy: poznaj siebie, rozpoznaj swoją boską naturę, a przebudzisz się z iluzji śmierci i narodzin. Gnostycy nauczali, że świat materialny jest iluzją, że prawdziwe istnienie znajduje się poza nim, a dusze wielokrotnie przychodzą tu, by się oczyścić i przebudzić. W innych tekstach z Nag Hammadi, jak Pistis Sofia czy Apokryf Jana, pojawiają się opisy duszy, która przechodzi przez różne poziomy istnienia. Mówi się o wcieleniach, o karmie, o zapomnieniu i przypominaniu sobie swojej tożsamości. Co ważne, te teksty powstały w pierwszych wiekach naszej ery, równolegle z Ewangeliami kanonicznymi. Były równie autentyczne, ale nie pasowały do oficjalnego modelu władzy religijnej. Dolores Cannon, analizując gnostyckie źródła w swoich badaniach, zwracała uwagę, że gnostycy byli prawdziwymi mistykami. W ich języku i symbolice kryła się wiedza o cyklu duszy. Ich przekazy przetrwały nie w bibliotekach, ale w sercach tych, którzy pamiętali. Ich mądrość przeszła przez wieki w ukryciu, ale przetrwała. Inną wskazówką jest to, że wiele osób, które doświadcza regresji hipnotycznej w metodzie QHHT, przekazuje obrazy gnostycznych koncepcji, mimo że nigdy ich nie czytały. Mówią o wędrówce duszy, o świetlistych istotach, o planie wcielenia, o potrzebie przejścia przez materię, by wrócić do światła. To nie są tylko osobiste wizje. To wspólne pole pamięci, które zdaje się potwierdzać starożytną wiedzę. Reinkarnacja nie była więc zapomnianą doktryną. Była ukrytą prawdą. Gnostycy nie musieli wierzyć, oni wiedzieli. I za tę wiedzę wielu z nich zapłaciło cenę. Ale ziarna, które zasiali, dziś zaczynają kiełkować. W duszach, które znów zadają pytania. Które czują, że nie wszystko zostało im powiedziane. Które szukają światła poza oficjalnymi ramami. I odnajdują je. Bo prawda, jak dusza, nie ginie. Ona tylko czeka, aż znów zostanie rozpoznana. Część piąta. Co naprawdę mówił Jezus? Duchowe ślady reinkarnacji, które przetrwały mimo wszystko. Dla tych, którzy słuchają sercem, głos Jezusa nigdy nie ucichł. Przetrwał mimo tysięcy lat tłumaczeń, interpretacji i wymazywania. Jego nauki, głęboko duchowe i pełne współczucia, były przesłaniem przebudzenia. A w tym przebudzeniu zawsze chodziło o więcej niż jedno życie. Zrozumienie tej prawdy wymaga czegoś więcej niż literalnego czytania tekstów. Wymaga wewnętrznego doświadczenia, połączenia się z tą częścią nas, która pamięta. Bo dusza pamięta. W wielu cytatach przypisywanych Jezusowi pojawia się język, który wymyka się idei jednorazowego życia. W Ewangelii Mateusza mówi: bądźcie więc doskonali, jak Ojciec wasz niebieski jest doskonały.
To zdanie wskazuje na duchowy cel, który wykracza daleko poza jedno ludzkie życie. Doskonałość to proces. A proces wymaga czasu. Rozwoju. Powrotów. W Ewangelii Jana pojawia się zdanie: w domu Ojca mego jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam. To może być obraz nieba. Ale może też być opis poziomów istnienia, które dusza odwiedza. Mieszkania to stany świadomości. Wymiar za wymiarem. Wcielenie za wcieleniem. Wszystko po to, by dusza odkryła siebie jako część Boga. W metodzie Dolores Cannon tysiące ludzi w stanie głębokiej hipnozy opowiadało o podobnym przesłaniu. Że Jezus był nauczycielem świadomości. Że nie przyszedł, by za nas cierpieć, ale by nas przebudzić. By przypomnieć duszom, że pochodzą z wyższych wymiarów i że są tu tylko na chwilę, w misji, w nauce, w podróży do samego siebie. Niektóre relacje mówiły wprost, że Jezus znał cykl wcieleń i że rozumiał ich sens. Wcielenie było dla Niego narzędziem, a nie ograniczeniem. Dlaczego więc nie mówił o tym otwarcie? Bo wiedział, że nie wszyscy są gotowi. Mówił, jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. To jedno z najbardziej poruszających zdań w Nowym Testamencie. Pokazuje miłość i cierpliwość. Pokazuje, że Jezus nie przyszedł przekazać jednej wersji prawdy. Przyszedł, by zaszczepić nasionko. A ono miało wykiełkować wtedy, gdy ludzie będą gotowi, teraz. Współczesne przebudzenie duchowe, które dotyka tak wielu ludzi, jest dowodem na to, że ziarno zaczyna kiełkować. Ludzie czują, że są czymś więcej niż ciałem. Że nie są przypadkiem. Że wracają tu z wyboru. I że głęboko w ich sercach brzmi głos Jezusa, nie jako surowego sędziego, ale jako mistrza duszy, który przypomina, jesteś światłem. Zawsze byłeś. Tylko na chwilę o tym zapomniałeś. Kościół nie był w stanie zniszczyć tej prawdy. Mógł ją schować. Przeinaczyć. Zakazać. Ale prawdy duszy nie da się zniszczyć. Ona przetrwała w legendach, w apokryfach, w świętych tekstach innych kultur. Przetrwała w modlitwach, w obrazach, w ciszy medytacji. Przetrwała w nas. I dziś wraca. Bo jesteśmy gotowi, by ją usłyszeć. I gotowi, by nie tylko o niej mówić, ale nią żyć. Czas, by dusze sobie przypomniały. Prawda nie potrzebuje obrony. Nie krzyczy. Nie walczy. Prawda po prostu istnieje, cicha, niewzruszona, obecna. Czeka na dusze, które są gotowe, by ją rozpoznać. Historia reinkarnacji w chrześcijaństwie nie jest jedynie teologiczną debatą.
To opowieść o tym, jak duchowa mądrość została zamknięta w szufladzie lęku i kontroli. O tym, jak Kościół, wybierając władzę nad świadomością, odsunął ludzi od głębokiego rozumienia swojej boskiej natury. Ale duszy nie da się zniewolić na zawsze. Jej pamięć jest starsza niż każde imperium. Głębsza niż każde prawo. Silniejsza niż każde zaklęcie milczenia. W dzisiejszym świecie, pełnym chaosu, wątpliwości i tęsknoty, dusze zaczynają się budzić. Pytają, szukają, słuchają i zaczynają pamiętać. Pamiętają, że śmierć nie jest końcem. Że życie to nie kara. Że każda chwila to okazja do wzrostu. I że w tej wielkiej podróży przez wieki, wcielenia i światy, nie jesteśmy sami. Jesteśmy częścią boskiego planu, który nie opiera się na potępieniu, ale na ewolucji świadomości. Dolores Cannon była jedną z tych, którzy przypomnieli nam o tym planie. Nie jako teoretyczka, ale jako przewodniczka dusz. Przez tysiące sesji hipnotycznych pokazała, że ludzie, niezależnie od kraju, kultury czy religii, noszą w sobie te same wspomnienia. Wspomnienia powrotów. Wspomnienia lekcji. Wspomnienia światła. To, że teraz czytasz ten tekst, nie jest przypadkiem. Może twoja dusza czuła to od zawsze. Może już wcześniej zadawała pytania, które nie miały odpowiedzi w oficjalnych naukach. Może właśnie teraz przypominasz sobie coś, co było w tobie ukryte przez całe życie. Nie jesteś sam. Nie jesteś szalony. Nie jesteś zagubiony. Jesteś duszą w przebudzeniu. I to, co czujesz, to echo pradawnej prawdy, która właśnie do ciebie wraca. Wiedza o reinkarnacji to nie teoria. To klucz do wolności. To zakończenie strachu. To początek odpowiedzialności. Bo jeśli naprawdę rozumiemy, że wracamy tu wiele razy, to nie ma już kogo obwiniać. Jest tylko pytanie, co zrobię z tą szansą? Twoje przebudzenie właśnie się zaczęło. Nie zatrzymuj się. Idź dalej. Bo świat potrzebuje dusz, które pamiętają, kim są. Nie musisz wierzyć na słowo. Wystarczy, że poczujesz. Bo jeśli w twoim sercu odezwał się głos, delikatny, cichy, ale pewny, to wiesz, że coś właśnie się obudziło. Reinkarnacja to nie teoria. To pamięć. A pamięć to przebudzenie. Nie jesteś tu po raz pierwszy. I być może nie po raz ostatni. Ale ten moment, teraz, to twoja szansa, by coś sobie przypomnieć. Dziękuję ci, że tu jesteś. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło coś w tobie, podziel się tym. Zostaw swój ślad. Świat potrzebuje dusz, które pamiętają.